Dzisiejsze słowa w Ewangelii Pan Jezus kieruje do Nikodema, dostojnika i uczonego żydowskiego, który dobrze znał prawo, znał księgi Starego Testamentu i bardzo chciał spotkać się z Jezusem. Często do Niego przychodził, zadawał pytania, rozmawiał z Nim. I Pan Jezus mówi do niego, wspominając bardzo stare wydarzenia z czasów, kiedy Izraelici szli przez pustynię do ziemi obiecanej. Wtedy bardzo narozrabiali, bardzo nagrzeszyli. Także Pan Bóg zesłał na nich karę, ale ulitował się nad nimi i zesłał ocalenie. A tym ocaleniem był wąż umieszczony wysoko na palu. Każdy, kto na niego spojrzał, wyzdrowiał. I dzisiaj Pan Jezus mówi o krzyżu, że tym, który przynosi nam życie, przynosi nam zdrowie, a przede wszystkim uzdrowienie tutaj w środku, jest krzyż i nasz Zbawiciel na nim. Że tak jak wywyższono węża za czasów Mojżesza, tak trzeba, by wywyższono Pana Jezusa, czyli podniesiono na krzyżu, aby każdy, kto na Niego spojrzy, doznawał uzdrowienia. Więc życzę wam tego, byście spoglądali na krzyż Pana Jezusa, szukając w nim uzdrowienia serca, ducha, duszy, uzdrowienia relacji z drugim człowiekiem, bo w nim, czyli w Jezusie Chrystusie, jest nasze życie. Bardzo wam, was proszę, żebyście w tym tygodniu postarali się zadbać o krzyż w domu. Wyczyścić, jeżeli jest zakurzony, ucałować, czyli oddać mu cześć i spoglądać na niego bardzo często, prosząc, by był dla nas lekarstwem. Wszystkiego dobrego, do następnego spotkania. Szczęść Boże.